Dzisiejsze spotkanie na pewno nie spodziewaliście się tych dwie, dwóch pierwszych setów. Liczyliście na to, że jednak zaczniecie od wygranej, albo po prostu poukładacie sobie tą grę w tym drugim secie. E, tak się nie stało, natomiast e, no, zaczęliście odrabiać w trzecim secie, czwartym i tak naprawdę doprowadziliście do wyniku. Ale czy po prostu nie dajecie tego kibicom może tych emocji, żeby nie wygrywać tak łatwo meczów, bo dzisiaj e, daliście troszeczkę tych emocji kibicom, więc...
No zgadza się, no. Ciężko cokolwiek mi powiedzieć, bo przez pierwsze dwa sety no, Wifama była nie do ugryzienia. E, świetnie bronili, fajnie kontrę wyprowadzali, więc było nam bardzo ciężko, mimo że my nie graliśmy naprawdę jakoś super źle. Trzymaliśmy przyjęcie, może ta pierwsza akcja gdzieś tam moja wina w tym była, ale no, ogólnie graliśmy dobrze, tak? Moim zdaniem było tak i tutaj taka analiza, że nam i chłopakom z Wifamy bardzo dużo w tym, w tym dzisiejszym meczu robił tiebreak, bo my mamy już pierwsze miejsce zapewnione, a Wifama raczej będzie w finale wojewódzkim dzięki tym dwóm ugranym setom, więc, więc tak, no oni wygrali pierwsze dwa i tak wydaje mi się, że z nich zeszło. Tyle no.
Tak to też właśnie było w wywiadzie, że liczyli na ten punkt, tak? Więc jak wygrywając dwa sety już wiedzieli tak naprawdę, że w najgorszym wypadku zdobędą kolejny punkt, wygrane dwa sety, ale faktycznie u was coś odblokowało się w tym trzecim secie, zaczęliście układać sobie tą grę, ta gra wam wychodziła, widać było, że każda kolejna dobrze przeprowadzona akcja napędzała jeszcze tą drużynę, no i przez to zaczęliście po prostu dominować i w kolejnych setach to pokazywaliście. Na ten sezon na pewno awans, taki jest cel, żeby awansować do tej drugiej ligi i znowu powalczyć tam w tych wyższych, można powiedzieć, wyższej klasie rozgrywkowej z lepszymi drużynami.
No oczywiście, że tak, no nie ukrywamy tego, już trzeci sezon e, Resursa próbuje, e, to jest mój drugi w Resursie, więc w tamtym roku się nie udało, ale jak to mówi przysłowie, do trzech razy sztuka. E, e, no, dokładnie.
Dokładnie, no więc liczymy na to, że zobaczymy znowu łódzką drużynę w wyższej klasie rozgrywkowej, bo tego troszeczkę brakuje w Łodzi, jeżeli chodzi o męską siatkówkę, bo żeńska oczywiście góruje, natomiast w męskiej no troszeczkę mamy brak tych, tych możliwości. No ale na pewno oprócz tego, że teraz w trzeciej lidze przygotowujecie się, no to na pewno musicie myśleć o tych wzmocnieniach na drugą ligę, no bo jednak ten poziom wyżej, no jest tam wiele drużyn, które potrafią. Widzimy Wolej Radomsko, które teraz po awansie znowu walczy tak naprawdę o byt w tej drugiej lidze, więc wcale to nie jest łatwe zadanie.
E, no nie jest, ale no to pytanie do zarządu, do prezesa, to myślę, że będzie odpowiednie. Tak, ja się zgodzę w stu procentach, mamy bardzo fajny skład w tym momencie, lecz na pewno musimy się wzmocnić. Radomsko wzmocniło się moim byłym kolegą klubowym Łukaszem, więc tam jeszcze nie tylko on, ale no kilka wzmocnień i idzie im ciężko.
No, dokładnie.
Będziemy oczywiście monitorować to, co się dzieje u was i oczywiście liczyć na, na, to, na te emocje możliwe, że w drugiej lidze, ale przed wami oczywiście jeszcze e, turniej finałowy, tak, więc no jeszcze <laughs> będzie troszeczkę tych spotkań i walki o to, żeby po prostu w tej lidze, w li- drugiej lidze zagrać. Życzę powodzenia. No i przed wami ostatni mecz. E, No i pytanie, czy utrzymacie ten tytuł niepokonanej drużyny w trzeciej lidze.
Yy, No, na to liczymy. No dzisiaj też była gdzieś ta myśl z tyłu głowy, że no kurczę, musimy wygrać ten mecz. Na pewno, na pewno chcemy wejść pewni siebie yy, na ten turniej finałowy yy, i zakończyć go szesnaście na szesnaście, tą rundę zasadniczą.
Powodzenia. No i cóż, dziękuję.
Dziękuję bardzo.